Cześć, witajcie na kanale Klocek TV. W tym odcinku zajmiemy się robieniem morza do naszego miasta. Zapraszam. Słuchajcie, moi drodzy, tak jak wspominałem od w sumie kilku ostatnich odcinków, w tym odcinku zajmę się w końcu, bo mam pomysł, który wiem jak zrealizować, zrobieniem morza do naszego miasta. Słuchajcie, kupiłem taki lakier uniwersalny, nie jest to żadna tam reklama. Lakier w kolorze takim niebieskim, lakier uniwersalny, połysk niebieski. Jest to kolor zbliżony do koloru niebieskiego płyt bazowych Lego. Nie jest on identyczny, nie jest on identycznie taki sam, natomiast no, odcienie, które były dostępne w sklepie, w którym kupowałem, nie pozwalały jakby na dobór właściwego koloru. Ten był najbardziej zbliżony. I słuchajcie, mam jeszcze, zastanawiałem się cały czas, jak to ogarnąć. Myślałem, żeby pomalować taką płytę. Ja tu mam ją, te same płyty mam na ścianie w garażu, bo jesteśmy aktualnie w moim garażu, brudnym trochę, ale sorry. Mamy w zasadzie zimę bez śniegu, ale błoto jest w samochodzie. Myślałem o tej płycie, którą mam położoną na stole mojego miasta i chciałem ją pomalować wstępnie, natomiast wymyśliłem w międzyczasie, że chyba jednak lepiej będzie coś innego pomalować. I tu widzicie taką płytę, która aktualnie jest mi niepotrzebna. Ona jest dosyć duża, możecie zobaczyć. To są płyty, które stanowiły podłogę w łóżku, takim sypialnianym. Ja te płyty wyrzuciłem ze względu na to, że one mi już nie były potrzebne. I słuchajcie, ja sobie tutaj mam takie narzędzie sprytne, suwmiareczka. Mogę nawet sobie je włączyć, chyba ma nawet baterię, ma. I sobie tak zmierzę, jaką to ma grubość. I zobaczcie. O, widzicie? Płyta ta, no ja tu trochę mi się, no dobra, wyzerujemy. I teraz zobaczcie, sobie wrócę do początku. No, mniej więcej 3,5 mm. Jeszcze raz spróbujemy. Tak mniej więcej. Nie wiem, czy ona... Nie, w zasadzie mi wchodzi, zobaczcie, wchodzi mi na... Dobrze widać? O, teraz znowu się robi 3,5. Ona mi się odchyla, bo robię to jedną ręką, nagrywam, drugą ręką staram się tutaj mierzyć. Natomiast mierzyłem wstępnie, może tu będzie widać, widzicie? Na tym analogowym wyświetlaczu mówię, na tych kreseczkach analogowych z boku, ta płyta ma dokładnie 3 mm.
3 mm, czyli tyle samo, co prawdopodobnie płyta bazowa ze studami Lego. No ja tej płyty, <laughs> znaczy żadnej z płyt aktualnie nie mam w garażu, żeby sobie to porównać. Tak patrzę jeszcze po półkach, ale nie mam tu żadnych płyt. Ale sprawdziłem sobie przed chwilą w internecie, że płyta standardowa Lego ma 3 mm grubości. To jest grubość ze studami. Także ja myślę, że jak sobie pomaluję tą płytę na niebiesko i położę przy płytach bazowych Lego, myślę, że to się zgra i będzie jakoś w miarę wyglądało. Pomysł jest taki. Płyta standardowa Lego ma 25 chyba i pół albo 6 mm dokładnie, 25 cm i prawdopodobnie 6 mm. Ja sobie tutaj zaraz wymierzę, jaką powierzchnię będę chciał osiągnąć. No tu jest trochę mniej, tu jest około pół metra, tak myślę, że dwie płyty chyba tu wejdą. Jakoś to sobie dotnę i pomaluję, spróbuję pomalować. Na pewno Wam to jakoś pokażę i w kolejnym odcinku, jak pójdę do rodziców, to na pewno to domontuję do całego odcinka. Także zobaczcie, co z tego wyjdzie.
Zobaczcie, moi drodzy, tak prezentują się pomalowane dwie płyty. No te plamy widać, one jeszcze nie przeschły, bo dopiero minęło kilka minut od tego, jak postawiłem je tu pod ścianą. Natomiast widać te przebarwienia, ale tak jak wspomniałem, to generalnie fajnie będzie wyglądało ze względu na to, że będzie imitowało jakąś tam, powiedzmy, falę i wodę. Woda, jak wiadomo, jest żywa, raz jest jaśniejsza, raz jest ciemniejsza, także tak to wygląda. Jak już widzieliście wcześniej, kładłem folię na podłogę, która miała chronić przed pomalowaniem tejże podłogi, a jak widzicie, uchroniła płyta z folią w tym miejscu, gdzie to leżało, a tutaj mamy farbę. Natomiast nie przejmuję się zbyt mocno ze względu na to, że to jest garaż, tu jest trochę brudu i ta farba generalnie ona osiadła się tylko na kurzu, więc wystarczy tu kilka razy zamieść i to wszystko się powinno zniknąć. A jak nie, no to trudno. Jak wspomniałem, to jest tylko garaż roboczy typowo. Także te płyty jak przeschną, jak mi się uda, może jutro, może pojutrze, podskoczyć do rodziców i spróbować je zamontować w mieście. Będzie to rozmiar, jak wspomniałem, jedna płyta ma wymiar 3 płyty bazowe, 32 razy 32 na dwie płyty bazowe, czyli kładziemy jedna pod drugą i mamy 4 płyty na 3, tak jak zakładałem na początku. Co wyjdzie później w mieście, to się okaże. Także, żeby nie przedłużać, do zobaczenia w dalszej części tego odcinka. Słuchajcie, jesteśmy w dalszej części naszego odcinka, w którym malowałem tak zwane płyty bazowe, które możecie zobaczyć tutaj. I zaraz postaram się je wstępnie przymierzyć tu na nasz stół. A poza tym w odcinku jeszcze mam kilka planów, ale podejrzewam, że to się rozciągnie na kolejny odcinek. Co z tego wyjdzie, to oczywiście zobaczymy. Na razie zajmiemy się tymi płytami. Zobaczcie, jak widać, moje płyty, które pomalowałem niebieską farbą, niewiele różnią się od tej płyty. Ona akurat nie jest legowa, bo to jest ta jedna z tych chińskich. Natomiast nie odbiega to kolorem zbytnio. Oczywiście te płyty są troszeczkę jaśniejsze i do tego mają te plamy, które tam gdzieś są niedomalowane. Natomiast podejrzewam, że jakbym jeszcze nałożył ze dwie warstwy lakieru, na pewno kolor by się zbliżył do tej płyty. Ja teraz spróbuję jakoś to usadowić wstępnie i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak widzicie, te morze, ta woda, które tutaj zrobiłem, Na szczęście udało mi się dopasować do rozmiaru płyt bazowych. Jest prawie że idealnie. Natomiast powierzchniowo, jak widzicie, jest trochę tego dużo. Na chwilę obecną tak zostawię, bo zastanawiałem się też, czy nie zrobić jakby trochę węziej, a dłużej, ale chyba nie będę kombinował zbytnio. Na razie tak zostawię ze względu na to, że i tak nie mam płyt bazowych więcej, aczkolwiek rozważam już zakup kolejnych. Więc mówię, tak wstępnie to zostawię. Zaraz to tylko przymocuję jakimiś taśmami, bo oczywiście płyty nie mają studów. Natomiast widzę, że wysokościowo one jakby się pokrywają z płytami bazowymi Lego. Więc ja to sobie przymocuję, ustawię wstępnie jakieś łódki i w sumie dzisiejszy odcinek chyba na tym się zakończy. Natomiast za moment wtedy wezmę się za kolejny odcinek, bo już mam też tu kilka rzeczy przyniesionych, ale to oczywiście się okaże. Ja to tylko jeszcze przykleję i zaraz zobaczymy, co z tego wyjdzie. No dobra, w tym odcinku w sumie to już by było chyba na tyle. Wolałbym przełożyć resztę na kolejny odcinek, natomiast małe podsumowanie zrobię. Jak mogliście zobaczyć zapewne, płyty mamy położone. Zakamuflowałem tym małym skuterkiem odpryski, ze względu na to, że już w kilku miejscach farba mi podchodziła. Można widzieć takie tutaj malutkie białe kropeczki pod tym skuterem w zasadzie więcej odeszło. Jak będzie się szorowało tymi motorówkami, to oczywiście farba będzie schodziła. Ale to jest rozwiązanie tak naprawdę tymczasowe, dopóki jakiś płyt nie pokupuję, bo na razie troszeczkę nie mam budżetu na to. Na farbę wydałem 12 zł i poświęciłem trochę czasu, a na razie nam to jakby wystarczy. Jak widzicie, przyniosłem już kolejne jakieś wodne pojazdy, ale to będziecie mogli zobaczyć na pewno w kolejnych odcinkach, także żeby nie przedłużać, może był to krótki i w zasadzie monotonny odcinek, natomiast niech będzie to jakaś taka mała zapowiedź tego, co będzie w kolejnych odcinkach w naszym mieście, a plany oczywiście mam ogromne. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także dzięki, że oglądaliście. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapeczkę, subika, kliknijcie pod filmikiem i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!